Logo N B P, Narodowy Bank Polski. Czy w związku z epidemią COVID dziewiętnaście pieniądze na moim koncie w banku są bezpieczne? Czy mogę płacić gotówką za zakupy? Centrum Warszawy, ulica Świętokrzyska. Pod bramę główną N B P podjeżdża zabezpieczony przez policję konwój przewożący pieniądze. Konwój wjeżdża na dziedziniec Narodowego Banku Polskiego. Ewa Waszkiewicz, dyrektor oddziału okręgowego N B P w Warszawie.
Zaopatrywanie banków komercyjnych w walutę polską dokonywane przez Narodowy Bank Polski przebiega tak jak codziennie. Widzimy zwiększone zainteresowanie banków, jeżeli chodzi o pobór gotówki z naszego oddziału, jak i też z innych oddziałów Narodowego Banku Polskiego, ale jesteśmy na to przygotowani. Również wszystkie te środki, które banki komercyjne nam przekazują, są sortowane i przygotowywane do wydania bankom. Oczywiście stosujemy środki bezpieczeństwa w postaci kwarantanny banknotów, które są sortowane dopiero po kilku dniach od ich otrzymania. Staramy się też dzielić zespoły osób, które sortują wartości, po to, żeby zawsze była możliwość otwarcia sortowni oddziału. Realizujemy transporty, zarówno te, które są wysyłane do oddziałów banków, jak i również przyjmujemy transporty z gotówką.
Logo N B P, Narodowy Bank Polski.